Michał Cichy! A trener Szyszka <laughs> dzisiaj się napracuje. Michał oczywiście jest w tym momencie osobą bardziej doświadczoną od swojego rywala. Zobaczymy, czy doświadczenie z pierwszej walki przeniesie jutro do klatki. Duże skupienie. Panowie się nie lubią, co zawsze wpływa na to, że wrażenia są ciekawsze. Obskakuje tutaj Szyszkę jak należy. Widzimy tutaj, rozkręca się. Kolejne ciosy coraz mocniejsze. Zapraszam. Michale, chodź tu do nas. Dosyć ciekawe, bo zazwyczaj jest tak, że te pierwsze ciosy, zarówno w walce, jak i na media treningu są najmocniejsze, a tutaj rozkręcałeś się. Te pierwsze były dosyć lekkie, a te ostatnie były najbardziej jadowite. Chciałem zapytać, czy to znak, że w trakcie walki także będziesz się rozkręcał? Jest stamina, jest cardio na 3 rundy?
Ja spokojnie sobie poradzę, ja się rozkręcam z każdą minutą.
Dobrze. Będziesz miał okazję dzisiaj po raz ostatni także spojrzeć sobie twarzą w twarz z rywalem, zanim staniesz do walki. Czy przygotowałeś coś po tym, jak zostało ci zarzucone, że jesteś stypiarzem?
Nie, wiesz, to mnie jego słowa w ogóle nie bolą, ale mam dla niego mały prezent.
Dobrze, nie możemy się doczekać prezentu, no i mamy nadzieję, że twoje pięści będą rywala boleć. Panie i panowie, Michał Cichy! A jego rywalem jedna z bardziej kontrowersyjnych postaci w polskim internecie. Tomasz Szalony Reporter Matysiak! Tomek jakby od niechcenia wszedł na tę matę. Widzieliśmy bardzo wiele materiałów z treningów. Jedne, wydaje mi się, były bardziej na serio, inne mniej, ale tutaj już na pewno nie ma miejsca na żarty. No i nie ma miejsca na błędy. Tomek jest tutaj oczywiście od rywala starszy, ale będzie chciał zaprezentować rewelacyjną formę. Chodź, chodź, chodź. Co tak krótko, Tomek?
No nie wiem, ja leniwy jestem.
Okej, a czy nie boisz się, że jutro będziesz potrzebował dużo zaangażowania, żeby uwalić było nie było młodszego, no i bardziej doświadczonego rywala?
No dlatego zachowuję siły na jutro.
Okej, w porządku. Michał przed chwilą powiedział, że przygotował coś dla ciebie, ma dla ciebie jakiś prezent na ważeniu podczas face to face'a. Czy jesteś ciekaw, co to takiego?
Jasne, że tak. Zawsze ja lubię prezenty. <clears throat> Ja niestety nic nie przygotowałem, no ale chętnie zobaczę, co on przygotował.
Dobrze. No, powiem tak, Tomku, nie zaprezentowałeś może zbyt wiele, ale jeśli w tym szaleństwie, bo w końcu jesteś szalonym reporterem, jest metoda, trzymamy kciuki. Panie i panowie, szalony reporter! Kolejnym zawodnikiem Michał Cichy! Zapraszamy, tak jest. 83 200. Kawał Cichego. <laughs> Zapraszam. No i oczywiście twój przeciwnik, Tomasz, szalony reporter Matysiak! 87 200. Czyli jest przewaga wagi. Zapraszam panów do środka, tutaj jest krzyżyk. Zapraszam, chodź tu, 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 tu. Tak jest. I proszę bardzo.
No widziałem, że Tomasz miałeś jakieś problemy żołądkowe wczoraj. Nie chcę, żebyś miał jutro, więc proszę, masz tu pampersa, żebyś się nie obsrał. Możesz założyć od razu.
Rewelacja. Rewelacja, powiem ci, całą noc szukałem. Bardzo ci dziękuję. Zajebiste poczucie humoru w ogóle, powiem ci, na wysokim poziomie. Widać, że się znasz z pasutem. Aż dziwne, że jakiś nie przygotowałeś filmików ani slajdów. Rewelacja, dziękuję.
No, widziałem, wiesz, twój kask chyba był jeszcze gorszy.
Twoja opinia.
Okej, Michale, twój przeciwnik nie pokazał zbyt wiele. Mówi, że oszczędza siły na jutro. Czy uważasz, że tak jest, czy może to jednak był szczyt jego możliwości?
Myślę, że to był szczyt jego ambicji.
Tomku, w takim razie pytanie do ciebie. Poczucie humoru, kwestia sporna, każdego bawi co innego. Czy uważasz, że to jest taki sposób na ośmieszenie siebie, ośmieszenie ciebie, wejście ci do głowy?
No ja właśnie uważam, że to jest bardzo sposób na ośmieszenie siebie, dobrze powiedziałeś, takie freudowska pomyłka, czyli to myślałeś, a chciałeś powiedzieć co innego. Także uważam, no, to taki żart, jaki przeciwnik, no. Ale wiesz, to już generalnie, no, przestańmy gadać, zacznijmy się, jutro spotkajmy się w oktagonie, zacznijmy się napierdalać, bo to już tak trwa i trwa, wyjaśnijmy to i tyle.
To zanim zaczniecie, panowie, bardzo mocny face to face. Proszę was. Lecimy.
No panowie chyba po prostu tak długo już patrzą sobie w oczy, że jak oni nie będą razem, to ja nie wierzę w miłość, naprawdę. Panowie, pozycja bokserska do publiczności. Dobrze. Dziękujemy serdecznie, to jest pojedynek numer 2.